Zło jest wszędzie.
Tak, co jeszcze powiesz? Zło jest wszędzie. Kurwa, ludzie tu mają pomysły, ja pierdolę.
Głupio jest.
Kurwa mać to jest. Gnój. Zaraz mu kółko przebija, kurwa. Chodź, wleź tu, zło.
To wyleź!
Musza. Dobra, a może łopata dupniesz mnie, ja? Bo się boję. A wyspałeś się tam?
Zło nie śpi!
No bo ja śpię fajnie i się cieszę.
Zło nie śpi! Zło czyha i poluje!
No i co się powtarzasz? A co jeszcze? Jak tam na dzielni?
Lipa!
Artfire.
Mhm. Nie on jest taki pojebany.
Ja.
Kurwa, wleza to ci ta łopata do życia wraca.
Kurwa, włażymy! On ma kosa! Unosił kosa?
Kosa!
Mamo, ja nie jestem czarny!
<laughs> On z kosą łazi. Bo chuj się nie wyspał i teraz się na noc mści.
No właśnie.
Ja? Mm.
Wyłazić!
Czekaj, no szczewik ubleka, kurwa. Jeden z drugim.
I drugi z trzecim.
A upierdolisz mi łeb?
Przy samej dupie!
<laughs> Kurwa, dzięki. Jesteś super.